Kurde. Wiedziałem.
Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie, tutaj oczywiście Laczek, chyba już to powiedziałem, ale nie ma co ukrywać, tutaj bardzo mi... Laczek, co ty w ogóle gadasz? Co ty w ogóle gadasz? What the fuck, man? What the fuck, man? W ogóle gdzie ja jestem? A właśnie tu. Oh man, dobra, pa, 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 pa. Pa, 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 o, o, o. Co to jest? A to jest woda, Jezu, ja myślę, że to są jakieś drzewa. Dobra, więc chyba mi się zdaje. Musimy się udać na górę, więc będziemy przed ziemię. Tutaj Laczkowi dopisuję humor. Bo jak to mogło się stać, że Laczek nagrał trzeci raz, a się wszystko działa, niczym szachmat. Ho, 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 ho. Dobra, to było cudowne, to było cudowne, nie ma co ukrywać. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Oh man, oh man, oh man, oh man. Dobra, okej. Okay. To są tory, oh man. Dobra, co to oznacza? Chyba nic, tak mi się zdaje. Czy mogę tu jakoś przejść? Kurczę, nie mogę. Usłyszałem dzika. Czy też słyszeliście dzika? Coś tu musi być. O, drzwi mamy otwarte. Co? Jakim cudem one były zablokowane? Przecież ja je otworzyłem. No widzieliście to. Co to jest? Mogę to przesunąć? A tu z tej strony? Kurczę no. Chciałbym tu wejść. Nienawidzę was. Jak możecie coś takiego Laczkowi robić? Nie lubię takich rzeczy. Ej, czemu nie mogę iść? Halo. To by się zablokowało. What the fuck? Co? Słyszeliście to? Spokojnie, tutaj nikogo nie ma. Dobra, ale co to jest? Krzyż! Jeszcze do góry nogami. O, ty, ja tu widzę, że widzę bardzo dobrze. Ja mi poczuł tutaj te latareczki. Jak widzę. Dobra, tu nie ma nic ciekawego. Dobra, pędzimy dalej po ciebie. Krzyż. What the? Ty, mogę go pił. <laughs> Uhuśta. Ty. Nie lubię szeptów. Co to jest? Dzień dobry. Co to jest tam? A, dobra. Widzicie wody? Dobra. Spoko. Mogę cię odepchnąć? A nie, to przecież jest, jak widzę. Okej, gdzie ja w ogóle jestem? Tu są jakieś dziwne, wyrąbane miejsce. Okej, co dalej? Mamy schody do góry. Dobra, więc chodzimy.
Co to w ogóle jest? What the fuck? To co? Oh man! Co ci zrobili? Co ci zrobili? Dlaczego? Czekaj, gdzie my w ogóle jesteśmy? Ktoś tu przyszedł? Albo anioł. Let me go, let me go, let me go. Dawaj, proszę. Nie, to nie jest dobre. Coś tu musi być, prawda? Muszę się teraz schować. Dobra. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Dobra, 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 dobra. To coś tu widziałem. Co to było? A nie, to oczywiście z mojej widy są niepowtarzalne. Dobra, wychodzimy dalej. Kto tu chodzi? Dobra, ej, spokojnie, spokojnie. Dobra. Czy to jeszcze będzie ciekawego? Bo tutaj zawsze lubię być takie jakieś baterie, nie baterie. Wiecie, jak to zawsze było. <gasps> Coś tu mamy, coś tu mamy! O! O, dzień dobry, proszę pana! Co pan tutaj tak samotnie siedzi? I co pan tu czyta? No, pamiętajcie, a przez te znaki widzieć winiście. Co? Winniście zbliżącą się w zwarciu piekielnego tonu, tak. Zapamiętajcie to. A dzięki temu będziecie zdecydowanie lepiej spali. O nie, słyszeliście ten dźwięk? Słyszeliście ten dźwięk? Identyczny dźwięk wydawała ta kobieta. Ta z tym... Czekajcie, to był typek. Skąd wy tę głowę wzięliście? Słyszycie, znowu był... Masakra. Ja się boję tu chodzić. Dobra, wejdźmy do środka. Dzień dobry. Tutaj widzę taki klimat spokojny, nie ma co ukrywać. Bo tutaj nikogo nie będzie, no ludzie, no jak myślicie, kto by był w takim... <gasps> Bateria! Oczywiście baterie muszę być. A szkoda, że tu latarki można używać. Kurczę, nie wiem, kto w ogóle wpadł na takie rzeczy, że nie można latarki używać. A, proszę pana, to pan tu się tak... Tutaj... Można powiedzieć, niepotrzebnie hałasuje.
Słyszycie wy to? Ktoś tutaj ze mną jest. Ktoś tutaj jest. Widzieliście wy to? Nie. Schodzimy tam na dół. Co to było? Co to było? To się czołgało. Nie gadajcie, że tego nie widzieliście. Czy tam jest jakaś zjawa? A kuku? Nie, czysto. Dobra. Jezu. A, bo ja już byłem zwity. Ale tam widziałem, że ktoś się czołgał. Naprawdę, mówię wam seryjnie. Nie wiem, czy tam było. Nie wiem. Kij go wie, naprawdę. Dobra. Masakra. Dobra, dobra, spokojnie. Bo się patrzy tutaj na dół. Tutaj? To jest naprawdę tak jakoś niespokojnie, bo wam powiedział. Teraz pytanie, czy to to... Ja! Jezu, ja myślę, że ktoś jest, a tu jest taki... Gdzie w ogóle jestem? Dobra, wychodzimy stąd! Do widzenia! Dobra. To jest chyba ta kopalnia, tak mi się zdaje. Je. To tak samo...
We tried to get her back before the enemy cracks her womb. But they
Wait, Lynn? Have you seen her?
killed us. The lucky ones they killed. Get out! We have to leave! We have to go!
Ja pierd...
Ja pierdolę. Co to jest? Kurwa, ja się tu wszystkiego boję. Masakra. Ja pierdolę. Ej, co tu się odjebaczyło? Gdzie ja znowu do cholery? Nie, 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 nie. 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 Szkoła. Szkoła to jest najgorsze miejsce, jakie może być. Naprawdę. Co ja mam zrobić? Ja się boję tej szkoły, powiem wam, że jak na początku było, a jestem w szkole, zajebiście, o, powiem wam superancko, o, coś tam, to były drzwi. I tak myślałem, dobra, spoko, szkoła, fajnie, sympatycznie, wszyscy są uśmiechnięci, w tej szkole nic się nie dzieje. Działy się tam rzeczy, ale nie były takie jakieś bardzo, jakieś straszne, mogłem się pośmiać przy tym. A teraz w tym momencie tak, no bym powiedział, no nie bardzo. No nie bardzo, no. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? No tutaj widzę, że to jest chyba coś w stylu biblioteki, czy coś takiego. I to pomieszczenia są zupełnie puste, one nic tu... O, tu mamy jeszcze jedno pomieszczenie. <gasps> Coś tam w środku jest. <gasps> Bateria! What the fuck? Akurat? A tutaj mnie w ogóle nie przerażyliście. Takie sztuczki na laczusia nie działają, pamiętajcie o tym. To nie działa. To nie działa, dobra. O, właśnie ty. Czekajcie, co? Ja pierdzielę, ludzie. Ja bym chciał tu pójść. Czemu mogę tu pójść? Ej, ja tu już byłem. Pamiętacie? Ja tu już byłem. A wtedy tam były szafki. A poprzedni tutaj <laughs> mają ten pomnik Malezji. <laughs> Dobra, co mamy po tej stronie? A, komputer. Co to jest? Czekajcie, coś tu mam. <gasps> Patelnia! Jest, taką idzie. Dobra. Dobra, więc chyba musimy iść dalej. Okej. Sala informatyczna. Zamykamy drzwi. Mega cudowne miejsce. Co tutaj może nas spotkać? O, okno. Możemy przeskoczyć? A nie, a to tak, to jest szyba, dobra. Tu jakby ktoś tutaj ten, nie wiem, hamował czy coś takiego. Nie wiem, jakby to określić. Dobra, czy coś tu może być ciekawego? Ostatnio mieliśmy karteczkę, to... Spokojnie. Ja pierdolę. Dobra, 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 dobra. No drzwi mamy. Ale tutaj jak widzę, nic w tym pomieszczeniu nie ma. Więc po co on tu jest? Po co? Żebyśmy zwrócili na nie uwagę? Chuj go wie. Nie wiem, o co tutaj chodzi.
<gasps> O lol! Ty, tam jest jakiś czat! Sprawdźmy to. A będziemy pisali z kimś. Co? Hej Jessica, jesteś tam? Cześć. Działa. Dziwne. Widzisz, że tam piszesz? Odwróć się? Nie. Tam coś jest. Nie no, odpisz tutaj. Masakra. Nie. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Jakim cudem? Co? Tutaj nie było komputera włączonego. Dobra, sprawdźmy drugi komputer. Odwróć się. Widzę cię? Co tam jeszcze było na ekranie? To okienko, które zamknąłeś, jak przyszedłem? I to po prostu się... What the fuck? Co to jest? Wspólnota wsparcia nadziei modlitwy dla przygnębionych zatroskanych katolików? Kto nad tym panuje? Co to do cholera jasne jest? Mówisz, że wszystko ma jakiś cel, a Bóg ma swój plan. Co to jest? Też tak z czasem mam, właściwie często jest teraz, czekaj. Co? Ale mówi też, że szczęściu trzeba pomóc, jeżeli chcesz czegoś, to musisz zrobić wszystko, żeby to dostać. Nie chcę mówić, czy sam sobie zaprzecza, bo nie lubi, jak tak mówię. I czasami podnosi na mnie rękę. Ale czuję, jakbym w ogóle się nad tym nie panowała jednocześnie, jakby to była moja wina. Jakby mi... To było się z każdej strony. Też tak czasem mam, właściwie często. Jesteś dorosła? Mam prawie 50 lat. Pewnie durny, że dorosła kobieta martwi się takim czymś. O co tu w ogóle chodzi? Wcale nie durny. Tak po prostu zapytałem, co byś, jak twój mąż podnosi na ciebie rękę. Krzywdzi cię? Może zadzwoni na policję, skoro to będzie, o kochanie, tak mi przykro, może porozmawiać z którymś z moich... Co? Co? 50 lat i ma nauczycielkę? What the fuck? Co tu się dzieje? Właśnie, co tu się pojawia w ogóle na tym komputerze? Co jeszcze tu się pojawiają? Ja pierdzielę.
Mocne. Dobra. Dobra. Nie, żeby coś, dobra. Musimy wydostać się z tego pomieszczenia. Tu musimy jakoś uciec. Dobra, dobra, co dalej? Czy coś tu jeszcze ciekawego będzie? Wątpię to. Ludzie, come on. Znowu jestem na jakimś korytarzu. Jezu, te korytarze są takie... Catholic School. Catholic School, man. Co to jest? Otwórzcie drzwi. To czekajcie. Czekajcie. Ej. My byliśmy na tamtych schodach, pamiętacie? Tam tu wchodziliśmy. I szliśmy tam. I tam były te prysznice, pamiętacie? To jest ten basen. I tu już byłem. Co tu się dzieje? Do cholery jasnej. Coś jeszcze słyszysz? Słyszycie to? Nie wiem, to jest... Mega dziwne. Mega dziwne. Jeszcze mam takie ciarki po całych plecach, jakby ktoś, nie wiem. Nie wiem, jakby to określić. Kurwa, masakra. I tu właśnie była krew. A to jest tutaj w ogóle nic się nie świeci. Tu nic nie ma. Jakoś inaczej to wygląda. Dlaczego? Dobra. O, mamy drzwi. Dzień dobry. Czemu śnieg pada w środku? What the fuck? Dobra, co tutaj mamy ciekawego? Nie ma baterii, nie ma baterii, nie, tutaj też nie ma baterii. Ej, my tu byliśmy, naprawdę. Oh man. Dobra, co tu mamy ciekawego? Chyba kolejną kartkę. Ajajaj. O! Tutaj chyba wiem, co to oznacza. Help me. Pewnie tak. Help me. Laczek, ale jesteś mądry. A, ty mordo. <laughs> Dobra, dobra. Co tu jeszcze będziemy mieli ciekawego? Ubikacja męska. Musimy do niej wejść. Dzień dobry, proszę państwa. Co może być? O, parkour, zibu. Nie, czekajcie. Ziba. Cia. Halo? Gdzie ja jestem? Dobra, dobra, skoczymy jeszcze dalej. Dobra, coś tu jeszcze mamy? Nic ciekawego w tych toaletach, naprawdę. Takie nudne, monotonne są wszystkie. Każdy wygląda tak samo. Pierwszy raz widzę takie pisuary. Gdzie są w ogóle takie pisuary? Nigdy nie widziałem takiej pisuary. Dobra, co tu jeszcze mamy? Pewnie będzie damska toaleta. O, damska toaleta, musimy do niej wejść. Dobra, coś musi być damskie, prawda? Bo ostatnio było coś damskiej. Kurde, pustka. Dobra, dawaj, następny. Pół. <gasps> Bandaż! Mędzi! Dziękuję. A ty właśnie, ty zapomniałeś, że można kucnąć i zobaczyć, czy ktoś jest właśnie w toaletach. Tutaj też nikogo nie ma. Dobra, dziwne. Ej, halo! Nie mogę pójść, czemu nie mogę iść? Ja. Dobra, zamknij drzwi. Dobra, zamkniemy te drzwi, chyba te drzwi też będę tu musiał to zamknąć. Dobra, spoko. Dobra, a najwyżej zrobimy tak, że przeskoczę przez nie. O, dobra, nie musiałem. Dobra. I co my tu mamy? A, ty, my byliśmy... Ej, my byliśmy po tej drugiej stronie. To jest komputer, to jest... Ja. Czekajcie.
Jezu, porąbane to jest, a tu? Zaczaśnięte? Tu było chyba jeszcze jedno miejsce otwarte, tak mi się zdaje. What the fuck? I teraz patrzcie, ona się na mnie patrzy, ona się na mnie patrzy. Czemu nie podejdziesz do mnie? Posłuchajcie, zgadajmy się. Co? What the fuck? Powiedziała, nie jesteśmy sami. Ty właśnie to jest to miejsce, gdzie chciałem być. Jesteśmy sami. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Otwórz, dobra, otwieramy. O, mogę otworzyć, dobra. Okej. To znaczy, że tutaj... To znaczy, że powinien tak zrobić, tak mi się zupełnie zdaje. I tutaj będą te drzwi już otwarte. To były zamknięte. Dobra, więc będziemy dalej przy ciebie. To pita papa. Otwieramy. Czekajcie! Ja tu już byłem! To jest jakiś wielki, cholerny okrąg. O co tutaj chodzi do cholery? O co te drzwi? Jakim cudem są zamknięte? No nie, co? Nie. Co mam teraz zrobić? Gdzie mam w ogóle biec? Biegnij, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Czy ja mam znowu powiedzieć w tamto miejsce? Nie mam pojęcia. Trzeba to szybko zbadać. Dobra, pędzimy teraz szybko. Dobra, dobra, dobra. Dobra, już będą te drzwi. W ogóle zobaczmy, ile mamy jeszcze baterii.
How the fuck do I get out of here?
Dobra, dwie baterie, ludzie, to jest naprawdę bardzo spora ilość, nie ma co ukrywać. Dobra, otwórz. Dobra. Spokojnie, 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 to nikogo nie ma. <laughs> Ja nie mówiłem? To nie ma nikogo. Ludzie, czym wy się przejmujecie? O, drzwi, dobra. Kurde. Wiedziałem. Nie, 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 biegnij, nie, nie, zmęczyłeś się, źle, źle, wychodź. Ej. Nie. To w tym momencie już bez sensu. To w tym momencie już bez sensu. Co mam do cholery zrobić? Gdzie mam się to w ogóle dać? Czemu tu się coś nasila? Nie, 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 nie. Słuchawki już mi zacięły. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem?
Gdzie ja jestem? Gdzie ja do cholery jestem? Nie, nie, ja nie wiem. Ludzie, nie mówiłem wam tego, ale ja mam na plecach same ciałko. Ja się nie wiem, ja nigdy czegoś takiego nie miałem. Tam jeszcze są krzyże. Jeden jest normalny, drugi jest do góry nogami. Ludzie. Dobra. Wiecie, co chcę wam powiedzieć. Ogólnie rzecz biorąc, dziękuję oczywiście za uwagę. W tym momencie chyba się wami żegnam. Oczywiście zostawcie pięknego kciuka i prostokącik. Pamiętajcie o tym. Ej, papa, trzymajcie się i do potem.